I wesoły autobus jest prawie na miejscu.
Też jestem, też jestem.
E, dziewczynki się spakowały tak, jakbyśmy jechały tak jakoś na trzy tygodnie, nie?
Tak.
Wygodnie wam tam. Dobrze, że to tylko czterdzieści kilometrów od Warszawy, bo wszystko po prostu jest zawalone klamotami.
Tak.
Zaraz jesteśmy na miejscu. Hotel Sielanka nad Pilicą. I tutaj spędzimy nasz babski weekend. Pokój dwa dwa siedem.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Chodź, Mimi. Zobaczymy. Prościutko urządzone pokoje. Ojej, jest widok super. Mamy widok na, na parkour i na stajnię. Oj, właśnie jest trening skokowy. E, a mam, słuchajcie, sentyment do tego hotelu, dlatego że byliśmy tutaj wiele, wiele, wiele lat temu, tuż przed moim wyjazdem do Abu Dhabi. Zrobiliśmy sobie taki weekend rodzinny z, ze Stefcią, z Gatsbym, naszym, naszym poprzednim buldożkiem i z Piotrkiem i bardzo, bardzo miło wspominam to miejsce. A potem parę lat temu, nie wiem, ze cztery lata temu może, albo pięć, byliśmy tutaj na Święta Bożego Narodzenia z rodzicami, z moją siostrą, takie duże, rodzinne, fajne, fajne święta tu spędziliśmy. Co prawda nie było śniegu, ale, ale się świetnie bawiliśmy. Co prawda planując ten weekend, jak z Gosią planowałyśmy ten weekend, no to liczyłyśmy, że już tak ten drugi weekend kwietnia to będzie ładniejsza pogoda. No a jest jak jest. Jest, w zeszły weekend padał śnieg, a teraz jest wichura, cały dzień padał deszcz i jutro też całą sobotę ma padać deszcz. Także dobrze, mamy tutaj spa. Tych domków nie było, jak byliśmy tutaj ostatnio, są nowe. Ale wiecie co, o takiej porze roku, w sensie one są fajne w lecie, ale przemieszczać się na zewnątrz, żeby iść na basen i do spa, do restauracji, to tak średnio. Także cieszę się, że jesteśmy w środku. No Mimi szczęśliwa. O, dobra kupa końska, nie? Mniam. Ale muszę przyznać, że z tej strony te domki całkiem sympatycznie wyglądają z tymi przeszkleniami na łąki. Super. Tak wygląda hotel z zewnątrz. Boże, jak to jest widzieć kolejnego psa. Tu był i Gacek, i Momo. A teraz mała Mimi przyjechała na weekend. Tak? A, tu fajnie, dlatego że jest plan obiektów i atrakcji, bo ośrodek jest dosyć duży. Zobaczcie, tu jest hotel, tu jest wjazd, ta łąka, na której byłam z Mimi. Po środku jest parkour, tu są stajnie, mini zoo. Tutaj też stajnia, tam jest hala. Karczma. A i właśnie na taki weekend liczyłyśmy z Gosią. Leżaczki i słoneczko. <laughs> No to światło jest tylko odrobinę za białe, za blade. Jakby było troszeczkę cieplejsze. Żarówki, wystarczyłyby cieplejsze żarówki, to od razu byłoby dużo przytulniej, zwłaszcza że te szarości i zielenie już i tak wychładzają wnętrze, więc jest tak e, dosyć chłodno w tym pokoju przez to oświetlenie. Hotelowe spa i basen. Tutaj wtedy jak byliśmy na święta, to spędzaliśmy godziny po prostu ze Stefą i z Felkiem. Strefa relaksu, spa. Chyba jutro jakieś zabiegi weźmiemy. A tak wygląda basen. Ja uważam, że super jest to przeszklenie. I mazowieckie łąki za oknami. A nasze dwie szatanice oczywiście już w wodzie. One też się nie mogły doczekać tego weekendu. No dziewczyny oczywiście się tak świetnie bawią, że nie ma mowy, żeby poszły na kolację. A może w sumie trochę jesteśmy głodne z Gośką. Ale zaraz wrócę. Idę tylko na kolację, maluszku. Do restauracji nie wolno z pieskami, wiesz? Ale zaraz wracamy po kolacji, już będziemy razem. Pierwsza kolacja w Sielance. Stefcia wzięła zupę z małży i koktajl antyoksydacyjny. No bardzo zdrowo. Maryś, co ty wzięłaś? Jaki koktajl?
Energia.
Energia, okej. Ja mam tutaj tuńczyka w czarnym sezamie z ostrym guacamole i grzanką ze słodkiej chałki. I podobno umierają z głodu. Chciałam ładnie nagrać jedzenie, więc teraz Stefa układa z powrotem tak, jak było na talerzu.
Już nie.
<laughs> Już nie. E, łosoś z ryżem i z brokułami pod beszamelem.
Z ryżem jaśminowym. A tu Cezar z...
Marysia, sałatka Cezar z krewetkami. Ja mam udon. E, <clears throat> trudno grzeszę. Również z krewetkami.
Proszę uprzejmie, smacznego życzę.
<laughs> Natomiast moja przyjaciółka to jest dopiero <laughs> weekend w spa babski. Fryteczki, sałateczka i przepiękny panini.
Panini.
Z czym Gonia? Z szarpaną wołowiną.
Wołowiną.
Mm. Wieczorne pieszczoszki. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, dlaczego, ale moja przyjaciółka twierdzi, że mój pies nie jest najmądrzejszy na świecie. Marysia, to jest nieprawda, przecież Mimi jest najmądrzejsza na świecie.
Nieprawda. Nieprawda, nie jest najgłupszym psem na świecie.
A nie... <laughs> Marysia, Marysia będzie robiła w dyplomacji, tak jak ciocia.
Sobotni poranek. I tym razem prognoza się sprawdziła. Leje deszcz. Idę na spacer z Mimi i na śniadanie. Ale ktoś tutaj jest szczęśliwy, mimo parszywej pogody. No jak się wychodzi rano na spacer, prawda, Mimusiu? I jest taka przestrzeń, to nawet deszczyk nie przeszkadza, tak jak deszczyk w Warszawie. Mmm, jakie błotko. Cudownie, będziemy zaraz łapeczki myć.
Ale powietrze jest ekstra. Zimno, ale fajnie. Hotelowa restauracja. Wczoraj jak jadłyśmy kolację, to była absolutnie pełna. Dzisiaj widzę, że wybrałyśmy taką godzinę na śniadanie, dziesiątą, że jest w miarę pusto, bo hotel podobno jest pełny. Cześć dziewczyny. <laughs> Gosia zaraz nam opowie, jak to jest się wyspać po roku. <laughs> Bo po dwóch tak naprawdę. Bo Marysia, jest z nami Marysia i Stefcia, ale Gosia ma jeszcze malutką córeczkę, z którą się zwykle nie wysypia. Z tego co pamiętam, to są tutaj bardzo dobre śniadania. Twarożki, sery, jajka, warzywa i kiszonki. Sekcja dla mięsożerców. O, dania wegańskie. Pasztet z cukinii, tofu, pasztet z cieciorki, pasta z suszonych pomidorów, faszerowane liście winogron, jest hummus i tofu wędzone. Fajnie. Woda i tłoczone soki. Jest jarmużowy smoothie i jajecznica, parówki, frankfurterki, fasolka w pomidorach, boczek, mięsożercy i sekcja na słodko. Tutaj pewnie będą dziewczyny szaleć.
Wybrałyśmy się z Gosią na spacer, a dziewczynki poszły, uwaga, na siłownię. I jeszcze tak się pytamy, ile zamierzacie tam być? One co? Godzinka?
Godzinę?
Godzinka! A ta infrastruktura jeździecka to jest naprawdę fajna. Z tego co pamiętam, to jakiś czas temu się odbywały Mistrzostwa Europy w powożeniu zaprzęgami. Także to jest wszystko naprawdę fajnie przygotowane. No zobaczcie. Dla publiczności. Ładny parkour, ładne przeszkody. Zerkniemy do stajni. Także nie wiem, Gosia, czy my będziemy jeździć w taką pogodę? Na hali to mi się nie chce.
Wiesz co, wydaje mi się, że nie. Za mokro.
A w teren nie pojedziemy, bo jest strasznie mokro, więc przemyślimy jeszcze nasze plany jeździeckie tutaj. A w hotelu też jest mini zoo. I tutaj <laughs> Gośka nie może przestać się śmiać. No przecież one są śliczne.
No tak się na psa patrzą.
<laughs> Ale jak? Chyba Mimi chce się bawić z lamami. <laughs> A to jak się patrzy na nią, nie słuchajcie, komedia. Nie no, zwierzęta są najśmieszniejsze na świecie. Co to jest? One tak, to pies? Ona co ty, przecież psy tak nie wyglądają. Nie no, ewidentnie są bardziej zainteresowane Mimi niż nami.
Ramiona, ramiona, sześć czekasz. Tak jest, super.
Ślicznie. A i gwiazdy do nas dołączyły wreszcie. Dziewczyny, jak tam było na siłowni?
Super.
Super. Co robiłyście? Eee, eee.
No zapewne ćwiczyłyście, jak na siłownię przystało. Co można robić na siłowni?
E, chcecie zobaczyć lamy? Lamy, lamy, lamy. Ale słodko wyglądają w tych kurtkach.
Jechałyśmy wozami kiedyś?
Tak, jechałyśmy. A tu, Stefa, o tu jest ognisko, gdzie pierwszy raz w życiu zjadłaś keczup.
Tak. Pamiętam, że jadłam same grzanki z keczupem z kiełbasem.
<laughs> Pamiętasz? Tak, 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 tak. Widziałeś, jak fajnie dziewczyny skaczą? Tu jest taki domek, gdzie można zrobić imprezę. Ja pamiętam, że jak były to święta Bożego Narodzenia, jak byliśmy, to tutaj było zrobione wieczorem takie ognisko z kiełbaskami, z barszczem. A nazywa się to matecznik. Ale teraz się pytałam i niestety w ten weekend nic nie jest organizowane. I tutaj... O! Nie bój się, Mimusiu, zobacz, jaki słodki baranek.
Ja nie wiem, czy taki słodki, brudny, jakiś taki dziwny.
<laughs> Gośka, przestań. No słodki.
No cześć, cześć.
Merda ogonem do Mimi.
Nie do Mimi, tylko do mnie, bo ją głaszczę. No naprawdę, już po prostu wypraszam sobie. Ja tu ręce brudzę, a wy do Mimi. Kurde.
A i trochę słoneczko wyszło. Słuchajcie, wcale nie jest tak źle, jak miało być. Idziemy na łąki, dziewczyny. O, huśtawka. No i miał być babski weekend, ale zobaczcie, nie wytrzymali bez nas. No po prostu
Nie, to jest Modern Family, słuchaj.
<laughs> przylecieli na skrzydłach miłości do nas. No po prostu, na skrzydłach miłości.
Jeszcze jedno dziecko i wyjeżdżamy i dzisiaj Warsaw by Night.
Panowie, panowie, a na ile wy tu przyjechaliście? Bo my was na lunch zaprosiłyśmy tylko, a sądząc po tych siatach, tych torbach, to...
Wprowadzamy się.
<laughs> Cześć, Zosieńko, o nie, nie ma mowy. Jecie lunch i spadacie. <laughs> Zaczynamy nasz e, rodzinny lunchik. Stefcia ramen. Zosia, a co ty jadłaś, Zosia? Zosia już zjadła pomidorową. Trochę tak na spółkę z tatusiem. <laughs> Darek druga zupka, bo jedną z córeczką, drugą teraz żurek.
Tak jest.
Piotrek zupka z małżami, którą wczoraj jadła Stefcia, przepyszna. A ja też ramen.
Dobra, to taka, taka marcheweczka, dobra, dobra.
No Darek, ty bardzo dietetycznie, naprawdę, stary, zaimponowałeś mi. <laughs> Marchewka z jabłkiem.
Uwielbiam. Ale musi być marchewka mokra.
No tak, wiem, taka wilgotna.
Tak, wilgotna. Mhm. Bo to bez
Gosia, co tam masz?
Beef bourguignon
Wołowina po burgundzku.
Tatar.
Darek tatar. Darek tatarek. Ładnie to wygląda. Jak?
Pyszny. Jeszcze go nie próbowałem, ale zabiorę.
Pyszne? Słuchajcie, jedzenie naprawdę jest pyszne tutaj. Do tej pory wszystko, co jedliśmy, doskonałe.
Bardzo dobre.
Moje curry wegetariańskie z kalafiorem, cukinią, ryż sezam.
Ja ostatnio...
Kochanie, a ty co masz tam wegetariańskiego na tym talerzu?
Wegetariański schabowy.
Wegetariański schabowy z piwkiem. Dziewczyny na placu zabaw. Z widokiem na konie. Fajnie. A my spacerujemy. Jeszcze mamy plan na szybki basenik z chłopakami. O, jak słodko!
Chodź, tutaj skanie,
I chłopaki lecą do Warszawy. Chłopaki i Zosia. No i przyjechali. I właśnie jadą. Kochamy was, będziemy tęsknić.
Bardzo.
Pa, pa! Zabieracie też Mimi? <laughs> Nie?
Piotrek, masz gustawną torbę.
Dlaczego? Całuski.
Pa!
Pa! W Sielance jest też bardzo sympatyczne spa. Są zabiegi na buzie, ale ja niedawno robiłam jakieś tam rzeczy z buzią, więc se daruję. Natomiast z przyjemnością wezmę jakiś zabieg na ciało. Jestem już w gabinecie masażu. Wybrałam masaż masłem shea. Herbatka owocowa czeka, a ja się zamierzam zrelaksować. Kochani, no jeden z najcudowniejszych masaży, jaki w ogóle miałam. Masowała mnie wspaniała pani Inna. E, I to była naprawdę, naprawdę petarda. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, wracam do pokoju. A tu taka sytuacja. Ktoś chyba też liczył na spa. Po masażu, przed kolacją jeszcze spacerek z Mimi. Zachwycająco zaszło słońce. Po tym deszczowym, takim pochmurnym dniu jest taki przepiękny różowy zachód słońca. A ta dostała po prostu świra ze szczęścia. Tak, dobry pies! Wariatko ty! Ale pięknie. Pies szczęśliwy. Jejku, zobaczcie, ona jest jak różowa w tych promieniach zachodzącego słońca. To jest różowy, a nie błękitny.
Cudownie jest. Naprawdę to jest Sielanka. Kwietniowa niedziela. Piękne słoneczko, ale zimno jak diabli. Dziewiąta rano. Na placu już trwają treningi. Super. Biegnę z nimi na spacerek. Ale jak inaczej wygląda świat w słoneczku. Te same mokradła z wczoraj teraz lśnią. Ale wiatr jest lodowaty po prostu. Natomiast słuchajcie, są tutaj takie kretowiska takiej wielkości, że ja nie chcę myśleć, jakich rozmiarów są te krety. Bo są mniej więcej chyba rozmiarów Mimi, żeby coś takiego wykopać. <laughs> No i po takim spacerku z psem w tej wichurze to jakiś apetyt mnie dopadł, niestety. Ale śniadania są tutaj naprawdę, naprawdę pyszne. I wczoraj była taka sobie pogoda, no bo tak popadywało cały dzień. Na szczęście nam się udało te spacery zrobić. Także według prognozy dzisiaj miało być dużo lepiej i wszystkie takie aktywności typu rowery, konie przełożyłyśmy na dzisiaj. Natomiast słuchajcie, jest tak y, naprawdę straszny wiatr. Ja nie żartowałam rano, jak byłam z Mimi na spacerze, że jest po prostu tak straszny wiatr, że, że zrezygnowałyśmy, bo, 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 bo po prostu się nie da funkcjonować na zewnątrz. Lodowaty, przejmujący, po prostu porywający, więc no cóż. Mam taki plan, żeby wszystkie te kalorie, które miałam spalić na rowerze i na koniu, spalić tutaj. <laughs> Stefcia i Marysia na masażu, Gosia odpoczywa, ja chociaż wejdę na steper na pół godzinki. No to lecę pół godzinki, bo w tej wichurze to na pewno kroków nie zrobię. E, właśnie odwiedziła mnie na siłowni Stefcia, bo słuchajcie, jej masaż jest opóźniony już o dwadzieścia pięć minut. Więc wczoraj byłam zachwycona spa tutaj w Sielance i mam nadzieję, że nie zmienię zdania dzisiaj, no bo takie traktowanie klienta, zwłaszcza takiego małego klienta, no to jest bardzo, bardzo, bardzo słabe. A wiecie, dlaczego mówię, że małego klienta? E, Dlatego, że osoba dorosła w takiej sytuacji, siedząc gdzieś tam sobie w pokoju relaksacyjnym, czekając na masaż, po prostu po pięciu minutach pójdzie do recepcji i się spyta, co jest grane i czy jest jakieś opóźnienie i tak dalej. Po dziesięciu minutach już pewnie będzie troszeczkę mniej przychylnie nastawiona. Natomiast w przypadku takiego młodego klienta, małego klienta, to Stefka po prostu za dwadzieścia pięć minut przesiedziała tam grzecznie na kanapie, czekając, aż ktoś po nią przyjdzie. I to jest niefajne, dlatego że tym bardziej personel powinien o takiego młodą klientkę zadbać, żeby się nie czuła niekomfortowo. Bo wiadomo, że jeszcze nie ma tych umiejętności takich, żeby tak się stanowczo domagać swoich praw.
No i sytuacja uratowana. Stefcia, jaki masaż? Warto było czekać?
Cudowny. Cudowny.
Stefcia też była u pani inny.
Cudowny.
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 Ale byłaś trochę zła, że na początku czekałaś, nikt ci nic nie powiedział, prawda?
Pół godziny, no nie. To słabo.
Hmm. To słabo, ale przynajmniej był fajny masaż.
Ale, ale, ale masaż był super.
Masaż super, no to świetnie. Ja nie wiem, słuchajcie, czy to jest normalne, ale mamy jeszcze więcej rzeczy wyjeżdżając, <laughs> niż jak przyjechałyśmy.
Nie, to nie jest normalne, na pewno.
<laughs> Nie, no po prostu dziewczyny. Bo one zamówiły te zabawki z Warszawy jeszcze.
No ile to się zebrało?
Przecież Stefie Piotrek zabawki wczoraj przywiózł.
No o tą pokażę.
Nie no, to jest paranoja, no. Tak, pokaż Marysia, jakiej wielkości.
O tą.
O właśnie, no.
A ja mam takiego.
I dziwimy się, i dziwimy się, że samochód jest wypakowany.
A ja mam takiego, a Stefan ma takiego.
Następnym razem we cztery na dwa samochody chyba będziemy jechać.
Nie no, pokój więcej bierzemy.
Albo może bez nich.
Nie no, pokój więcej bierzemy.
Pokój więcej. <laughs> Dobra, dziewczyny, co jak Sielanka? Podobało nam się? Podobało nam się.
Nie no, bardzo fajnie jest.
Rewelacja, świetne jedzenie, bardzo dobre jedzenie, to jest
Tak, bardzo dobre jedzenie. Tak.
Fajny basen.
super ważne. Fajny basen, cie...
Biłyśmy się ze Stefą o jedną piłkę. Stefa na mnie skakała, a ja na nią.
O super, basen fajny, jedzenie dobre, teren piękny i bardzo
Teren piękny.
Lamy są,
zadbany.
Tak.
koniki i owieczki.
Piękne stajnie.
Tak, jestem Izo, jest bardzo fajne warunki, żeby do jazdy konnej, mają rowery. Co nam się, co nam się nie podobało, coś nam się nie podobało. Słuchajcie, no mogłyby, je, tak co mi się rzuciło e, tak od razu w oczy, to tak, po pierwsze to, o czym wam mówiłam, e, to chłodne oświetlenie, prawda Małgoś, bo to chłodne oświetlenie, na przykład restauracja już jest już świetnie oświetlona, natomiast to basenowe światło okropne i w pokojach, gdyby było cieplejsze światło, to też byłoby,
Tak. Na bas nad basenem straszne.
A jedna owieczka chyba leżała.
e, byłoby ładniej. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że jest świetny serwis.
Tak, tak, obsługa znakomita.
Jeżeli tak, jeżeli obsługa jest znakomicie wyszkolona, są po prostu świetnie, są bardzo dobrze przygotowani, są grzeczni, nie no, po prostu serwis jest naprawdę świetny. Minimalnie może jedną bym miała uwagę, żeby troszeczkę bardziej e, uważnie e, traktowali dzieci, e, które też są klientami, no bo Stefy ten oczekiwanie na masaż dwadzieścia pięć minut było niefajne, mimo że później jakość masażu zrekompensowała to, ale też w restauracji miałam takie obserwacje, że, że trochę dzieci były traktowane przy zamówieniach i tak dalej, trochę tak bardziej lekceważąco. Nie wiem, Gosia, czy też miałaś takie wrażenie, czy przesadzam?
Wiesz co, nie wiem, no one narzekały, ale ja też bym się, biorąc pod uwagę ich nastawienie do w ogóle, do wszystkiego, to bym miała, tak,
<laughs> Biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę, ile nasze córki narzekają, to w sumie też, też nie wiem.
z dużym dystansem bym podchodziła do tego.
I słuchajcie, to co zdecydowanie yy, yy, uważam, że świetnie, hotel naprawdę jest yy, troszeczkę tak już, tak jak powiedziałam na początku, nadgryziony zębem czasu, jeżeli by zostały wymienione wykładziny, prawda, bo te wykładziny są tylko takie, które rzeczywiście yy,
Nie, mili. Mhm. No są nieestetyczne.
Światło w korytarzu.
tak, no nie, to o światłach mówiłyśmy, no o światłach mówiłyśmy, światło na cieplejsze, yy, wykładziny na nowe i słuchajcie, to jest petarda, bo to jest tak blisko Warszawy. Przecież my jechałyśmy ile? Niecałą godzinę, jechałyśmy w piątek po południu, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo blisko.
Tak.
Także jedzenie, tereny wokół, wszystko jest absolutnie obsługa. No bardzo, bardzo fajny weekend.
E, I dziewczyny, chłopaki, jeszcze co, Gosia, koszty, bo zapłaciłyśmy, e, płaciłyśmy z góry jakiś czas temu, jak rezerwowałyśmy i zapłaciłyśmy dziewięćset złotych za weekend ze śniadaniami.
Mhm.
E, I oprócz tego zapłaciłyśmy za kolację, za zabiegi w spa, no oczywiście atrakcje typu jazda konna i tak dalej są płatne, ale trzeba przyznać, że jak na tak blisko Warszawy i jak na takie warunki, to jest bardzo okej cena, prawda?
Bardzo dobra cena.
Także Gonia, generalnie polecamy.
Tak, ja myślę, że jeszcze w tym roku na pewno się pojawimy.
Polecamy, naprawdę polecamy i myślę, że jeszcze w tym roku e, przyjedziemy.